Dzisiaj zaczniemy vloga w takim nietypowym jakby miejscu to znaczy to jest mój pokój tu był, był robiony live ale nieważne dzisiaj wam zrobię takiego vloga że będę od teraz do wieczora Wam relacjonować jak wygląda mój dzień Co mnie tknęło żeby zrobić takiego vloga to, że jest tak piękna pogoda że jest gorąco, dlatego pójdę na spacer. Yy, no, taki rodzinny, niby gdzieś pojedziemy i będzie spacerek i będzie z dworu. Dlatego poszukałam specjalnie statywu. Yy, I ten statyw, który ja mam, to jest taki statyw, który możesz przyczepić i on stoi. Yy, drugi też. Więc postanowiłem, że obejdę system. I wezmę kijek do selfie. Tak. Będę nagrywać kijkiem do selfie. Więc pozdro. Ale na początku yy, myślałem, że, bez, że w ogóle po prostu kijek i tyle. Ale skapnęłem się, że tu jest w kiku wejście jack. Yy, więc będę musiał znaleźć przejściówkę z jacka na Lightning. I szukałem tej przejściówki, ale znalazłem. Jednakże musiałem przytrzypać wszystkie moje kable, które miałem w szpiladzie. Więc teraz idę je schować i przyżykować sobie outfit na spacerek. Na dzisiaj czarne spodnie, do tego bordowa bluzka z długim rękawem, biały t-shirt, przeźroczysty smartband, okay. pasek, wansy i moja katana. Oczywiście okazało się, że mój smartband jest rozładowany i muszę go podłączyć. I teraz znowu muszę przeszukać wszystkie moje kable po to, by znaleźć tą przejściówkę specjalną do tej brązoletki, czy tam zegarka, jak zwał, tak zwał. Bo to ma specjalne wejście. Nie, nie, ja O, więc lipa trochę. No ale cóż. O, dobra, mam kostkę. Jakąś z Samsunga. A. Hmm... I mam. Nie, nie mam. Mam? Nie. Nie mam. Nie, mam. Mam, mam, mam. I get it. Dobra. Osa i ten perfum był ładnie pachnie. Teraz trzeba przygotować rzeczy, które zabiorę ze za sobą. Zostawię zawsze będzie teraz już kijek do selfie, airpodsy, powerbank i okulary. W tym jeszcze będzie szczotka Mój ukochany worek z Nike. Standardowo klucze, portfel i znalazłem perfum. Więc zamieniamy i to odchodzę. Więc to wszystko z przygotowań, i zjem obiad, ubiorę to, schowam i się zobaczymy za dłuższą chwilę. Witajcie na kolejnej części vloga Już jestem, e, już na dworze. Dodatkowo. Więc. No, je jeżdżę sobie na desce aktualnie, chociaż nie sądziłem, że wezmę deskę. Wyszło w praniu. Tak wygląda mój outfit. I deska siulka. Ona ma dwa kółka. I jeżeli będziecie zainteresowani tym, co to za deska, w ogóle, czy polecam itd., to mogę zrobić filmik osobny na to. I wam zdaję takie ocenianko, bo zbliża się okres letni, więc polecam. W ogóle tak się cieszę, że jest e, już wiosna. To znaczy, że wiecie, że jest ciepło w miarę. Dzisiaj jest w ogóle gorąco, bo jest a, 18 stopni, a jest godzina 16.17, więc jest jasno. Ja Lubię zimę wtedy kiedy jest śnieg, a jak nie ma śniegu, to w ogóle nie lubię tej pory roku, bo jest zimno. Jeszcze dodatkowo jest ciemno, więc ja podziękuję bardzo. Nie lubię zimy, wolę lato. Znaczy wolę najbardziej lato. Ouch! Ścić, Nie, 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 Podejdziemy do małego szczyla. Siema mały szczyl, pomachaj ludziom, no pomachaj im. Igor będzie sławny. Tak jak ja. Też będziesz sławny. Uciekł. Miał, idzie sobie. Wchodzimy, otwórz mi drzwi. No, ładnie, grzeczny pies. Wchodzimy, wchodzimy i otwieram mieszkankę. Dzwon zamknął się. Aktualnie jestem w domu już. Eee, I no, chyba zrobię lejwika krótkiego. I będziemy nagrywać czy nigger? Tak. Więc... Nie zapomnijcie subskrybować. Ale jeszcze nie kończę. Ale jeszcze nie kończę. Co? Ale nie kończę. Co? Ale słyszeliście i usłyszycie to pewnie pod koniec filmiku. I teraz już usłyszeliście, czyli w połowie. Więc nice. Zapewne teraz nagramy szybkiego lewika, potem będziemy grać. I. No. Ale ładne światło jest. No, jak widzieliście wcześniej, jestem w domu e, i teraz ogólnie siedzę i czekam na moich rodziców, bo pojechali do sklepu zrobić zakupy, mm, a ja piję pyszną kawkę. <głosy> <głosy> Chyba damy na miniaturkę, co nie, Laurka? Po pierniku! jesteśmy po lajwiku z Kawką. Aktualnie się ogarniam i e, idę z psami. Jak widzicie, mam przerwę od grania bo gram w Forza Horizon. E, I nie wiem, nagram wam jeszcze coś tam ze spacerku, ewentualnie jakiś tam fragment, jak moje psy łażą i e, tyle. Um, jak wrócę, to jeszcze wam nagram, jak gram ewentualnie kawałek, ale myślę, że chyba jednak nie, bo to jest nudne. Um, I no. Więc, chociaż w sumie, wam nie będę nawet nagrywać. Powiem wam po prostu moją końcówkę rutyny. Wychodzę z psami, jem kolację, e, gram, przebieram się, myję zęby i idę spać. Tyle. Więc dziękuję za oglądanie. E, zostawcie lajka, subskrypcję, wpijajcie na moje social media. I co? I to tyle. A jeszcze mówię, do mojej wieczornej rutyny jest montowanie, więc.